I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain.
Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Pocisq. Witam was w kolejnym odcineczku z gry Drakensang Online. Będzie to odcineczek taki crazy, naprawdę taki crazy, a co? Ja nie mogę, ja nie mogę? Pewnie, że mogę. Zobaczcie, ile sobie mrocznych monet nabuchałem, o rany, nie? Tyle forsy poszło, tyle hajsu, że normalnie portfel teraz jest <laughs> pusty, nie no, świry, nie? A tak w ogóle to tak sobie pomyślałem, że sobie pierdykniemy taki opening. No i ten, bo są te skrzydła, nie? Takie fajne są. I mówię sobie, że sobie wezmę i ten. I tak sobie pomyślałem, że sobie spróbuję sobie wydropić te skrzydła, nie? Będzie nas stać na całe 3 razy. Ale może to 3 razy sztuka. Uda się, zaraz muszę coś zmagazynować, bo jestem pełny. O rany, te miejsce by się przydało kiedyś kupić, ale to się kupi, jak się od razu jednorazowo doładuje tyle mrocznych monet, bo jak tak po trochu się doładowuje, no to właśnie to idzie na inne głupoty. Co my tu możemy przenieść? Co możemy zrobić? Chwila momentu, niech pomyślę. Niech pomyślę. W sumie to ten strażnik jest nam bezużyteczny, tam jednorazowe powstanie. To wyrzućmy to sobie, pyk. I kupujemy. A w sumie, bo ja pierdzielę, a w sumie nie, dobra, zobaczymy, bo nie wiem, czy będę miał miejsce, jak kupię, bo to zajmuje jedno i jak się potworzy, będzie potrzebowało jedno. Ale zobaczmy, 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 zobaczmy. Gdzie to jest, kurde, a jest, dobra, kupmy to. Możemy jakiegoś durnego wierzchowca zdobyć, nie? Ale jakbyśmy sobie kupili, trafili ten, to woluju. Nieźle. Dobra. Pierwszy. Strach, wytrychy. No dobra, przydadzą się, przydadzą. Jest takie napięcie, nie? Taki dreszczyk emocji. Jest, jest, naprawdę jest. <laughs> Weźmy sobie drugi.
Pyk. Znowu wytrychy. Dobra, wytrychy się przydadzą. Lepsze te wytrychy niż te durne wierzchowce. I teraz, czy to będzie szczęśliwa trójka, czy to będzie szczęśliwa trójka? Kupmy sobie. I czy to będzie naprawdę szczęśliwa trójka? I... Bang! Nie, wytrychy. Wytrychy, znowu wytrychy, nie wierzę. Dlaczego? Dlaczego tak bardzo chciałem mieć te skrzydła i strój tego? I dobra, 2400 poszło. A ile kamieni by było? A ile kamieni by było? To wszystko twoja wina. No co? Co się patrzysz, kurde? To twoja wina wszystko. No twoja, przecież kazałeś mi to. Więcej razy mi nie każ robić takich głupich rzeczy. Napisz w komentarzu, żebym sobie kamienie lepiej kupiła, nie? Zobacz, jakie mam słabe. Wszystkie tylko czternastki. A przydałyby się 26, nie? No to nie, no to lepiej, kurde, napisać. A weź, zrób sobie opening, nie? No to co? Ja nie zrobię, to ci ja pewnie, że zrobię sobie opening i co? I potem nic z tego nie wychodzi. Dobra. Nieważne, to głupi odcinek. Ale zostaw łapkę na pocieszenie, zostaw łapeczkę, bo na pewno ci się spodobało. Spodobało ci się czy nie? Spodobało ci się, to zostaw łapeczkę w górę. Zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie robisz. Bo, no dlaczego tego nie robisz? No przecież to cię nie boli, to cię nic nie kosztuje. Zrób to, a co? Będziesz wiedział, co za głupie wypociny wrzucam na YouTube'a. I próbuję robić sobie fajnego. No dobra, no to zasubskrybuj i komentarz sobie zostaw, nie? No dobra, a ja będę leciał, także trzymajcie się, cześć, piona, idę odkuć mroczne monety sobie. Nie, świry, idę event robić. Dobra, na razie, cześć, hej.